Za nami czwarta runda Mistrzostw Formuły jeden w League Legend, która gościła na torze w Monte Carlo, jednym z najbardziej charakterystycznych w całym kalendarzu Formuły jeden. A razem z nami jest trójka najlepszych kierowców tego wyścigu, a więc M P D z Saubera,
Dobry wieczór Państwu.
Matelele jeżdżący w barwach William, McLarena, przepraszam,
Witam.
i Xcalper reprezentujący Williamsa.
Witam.
Zacznijmy od Ciebie, Macieju. Gratuluję Ci kolejnego zwycięstwa w tym sezonie. Powiedz mi, czy wygrana w Monako jest dla Ciebie czymś wyjątkowym?
Oczywiście, że jest wyjątkowa nie tylko ze względu na y, wielki prestiż tego, tego Grand Prix, ale również dlatego, że zawsze miałem na tym torze pecha. Albo urywałem <laughs> wielokrotnie skrzydła, albo nie dojeżdżałem po prostu do wyścigu, wycofywałem się. No ale cóż, udało się głównie dzięki pechowi Sacza oraz y, częściowo Marcela, który z niewiadomych przyczyn wycofał się z wyścigu i tak jak tutaj się dowiedzieliśmy, podobno wycofuje się z ligi. Być może na jakiś okres, być może do końca sezonu, nie wiemy tego.
No właśnie, powiedz mi, powiedz mi, jak oceniasz walkę z tymi dwoma kierowcami, o których mówiłeś, a więc Saczu i Marcelu?
Ale mimo wszystko jestem zadowolony. Słucham. Więc na początku to było tak, że sam start był bardzo chaotyczny, ponieważ tam z tyłu jak strzała no, wystartował Marlboro Man, który troszeczkę tam namieszał w stawce. Ja na szczęście byłem bezpieczny z Marcelem, ponieważ startowaliśmy z pierwszej linii. No i Marcel był na softach, ja na hardach, ale zauważyłem, że, że nie tak dużo do niego tracę mimo tej różnicy w mieszankach. Ale potem zaczął odrabiać nam Sacz, który również jechał na softach i właśnie byłem bardzo zaskoczony jego tempem, ponieważ było dużo, oczywiście wiadomo, był szybszy ode mnie, ale był także dużo szybszy od Marcela. Jednakże chyba na, tak, na, Mira, na Mirabeau yy, on tam zahaczył o tylną, chyba koło Marcela, no i poleciał na bandę, urwał koło i wyścig się dla niego zakończył, a więc można by powiedzieć, że w walce o zwycięstwo zostałem tylko ja i Marcel. On zjechał oczywiście szybciej, bo był na softach. Ja zacząłem wtedy powiększać przewagę, on jeszcze tam popełnił kilka błędów, między innymi chyba jeden czy dwa spiny. No i cóż, po pierwszym, pierwszym boksie miałem nad nim trzy sekundy przewagi. Ta przewaga zaczynała się stopniowo zwiększać, chyba wzrosła nawet do piętnastu sekund. Udawało jechać bezbłędnie. Marcel niestety popełnił kilka błędów i to właśnie spowodowało to, że cały czas powiększałem tą przewagę. No i cóż, nagle się wycofał. Jak, jak byliśmy potem już yy, na, na naradzie wszystkich kierowców, na zebraniu wszystkich kierowców, skarżył się, że bolid był bardzo niestabilny, szczególnie na twardych oponach. No i cóż, Tyle mogę powiedzieć o tym wyścigu. Potem już było jak z płatka.
Matelele, to twój drugi wyścig z rzędu zakończony na podium. Powiedz mi, czy spodziewałeś się takiego wyniku przed tym wyścigiem?
No, nie do końca. Bo zupełnie się nie spodziewałem. Wiedziałem, ogólnie wiedziałem, że jestem w stanie ukończyć w top pięć, ale po cichu liczyłem na pech innych kierowców i ten, żeby się przedostać do top trzy. Po starcie nie, wiedziałem, że będę bezpiecznie na czwartej pozycji, ponieważ y, miałem przewagę i straty, ale przede mną kierowcy poodpadali i przedostałem się na drugą pozycję i ten, i już na tak dojechałem.
Po krótkiej nieobecności Misiek ponownie wrócił za stery McLarena. Powiesz mi coś więcej o jego występie? Jak się wam współpracuje?
Nasza współpraca polega na tym, że daję mu sety i jedziemy. No, Misiek nie, mało trenował niestety, więc nie ukończył wyścigu, ale no, współpracuję się z nim całkiem dobrze, lubię go i ten, i nie wiem, czy mógłbym mieć fajniejszego teammate'a, nazwijmy to.
Kuba, chciałem Ci pogratulować również pierwszego podium w Twojej karierze. Jakie to jest uczucie móc być w tym miejscu i to na takim torze?
Dziękuję bardzo. No, moim zdaniem to jest niesamowite uczucie. Pierwszy raz na podium. Po prostu coś niesamowitego. No i miałem bardzo dużo szczęścia, bo startowałem z szóstego pola. Właśnie mogłem skończyć na tym szóstym miejscu, gdyby nie y, kilka wypadków.
Również Twój zespołowy kolega Szprycek bardzo dobrze pojechał w tym wyścigu i to właśnie Wasz zespół odbył najwięcej testów przed tym wyścigiem. Powiedz mi, jak duży wpływ te testy miały na osiągnięcie tych wyników, które udało się Wam zdobyć tutaj w Monte Carlo?
No moim zdaniem, gdybyśmy nie jeździli tak, no tak w miarę dużo przed wyścigiem, to myślę, żebyśmy nie zdobyli tak dużo punktów. No i
A jak oceniasz ogólnie ten tor, jeśli chodzi o kwestię przygotowania ustawień samochodu tutaj? Czy jest ciężko, czy raczej mieliście już jakąś bazę, z której zaczynaliście ustawiać samochód?
no bardzo było trudno z tym tyłem, który zarzucał przy każdym wyjściu z zakrętu. No ale jakoś sobie poradziliśmy i zdobyliśmy dość dużo, dwadzieścia pięć punktów. I ogromny sukces to jest dla nas.
Matelele, powiedz mi, odejście Marcela do zespołu Benettona, jak dużo zmieniło to w podejściu, w pracy waszego zespołu?
No było spore osłabienie, bo Marcel jest jednym z najlepszych kierowców i zawsze dojeżdża w top trzy. I na pewno yy, dojeżdża, Boże święty. Ro-, robi dobre sety i dostałem właśnie na San Marino i na tym secie też baz-, bazowałem, kiedy tworzyłem seta do Monaco. Także naprawdę dużo mi pomógł, na, nawet gdyby gdyby był tylko McLarenie przez jeden wyścig. No.
A jak wyglądała wasza współpraca, jeśli chodzi o przygotowanie ustawień? Kto był tym kierowcą, który głównie pracował nad ustawieniami, czy raczej było to podzielone pięćdziesiąt na pięćdziesiąt?
Myślę, że Marcel, bo w ogóle nie wiedziałem, że on będzie moim teammateem przez San Marino. Zjawił się na treningu dosłownie chwilę przed, więc i okazało się, że będzie moim teammateem przez ten wyścig. Miałem tam jakiś set, ale potem Marcel zrobił swojego seta i na, przy, na niedzielne kwalifikacje mi go dał. I który okazał, ten set okazał się dużo, dużo lepszy niż mój i więc dlatego na nim jechałem.
Przejdźmy teraz do M P D'ego. Dzisiaj było dużo nieobecności, również Szymi, a więc M P D, twój kolega zespołowy, nie był dzisiaj obecny. Czy możesz nam powiedzieć, co takiego się wydarzyło?
Cóż, cóż mogę powiedzieć w tej sytuacji? No Szymi musiał się trochę przewietrzyć, musiał odpocząć od tych męczących go spalin. No, ma trochę problemy z płucami. No, no i cóż, tak, tak to mogę wyjaśnić tę jego nieobecność.
A jak myślisz, czy ta nieobecność mogła być podyktowana e, tym, że teraz właśnie gościliśmy na Monte Carlo, czy raczej nie było to tym spowodowane?
Nie, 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 Szymi nie jest takim kierowcą, który mógłby się przestraszyć Monako. To nie ma o czym mówić nawet. Jest bardzo dobrym, doświadczonym kierowcą. No i no cóż, no tak jak, tak jak mówię, musiał odpocząć po prostu, musiał zrobić jeden wyścig przerwy. No, miejmy nadzieję, że to poskutkuje jak najlepszym wynikiem na Kanadzie, czyli przyszłej rundzie.
Mm, Xcalper, w tym wyścigu sporo twoich rywali miało dużego pecha. Powiedz mi, jak oceniasz ryzyko jazdy tutaj na tym torze i czy miałeś jakieś przygody w trakcie trwania tego wyścigu i kwalifikacji?
No w kwalifikacjach, kwalifikacje całe czyste pojechałem. No tylko w wyścigu się działo tam dużo. No trochę na starcie walczyłem z Lukasem i strasznie się poobijałem. Miałem popsute tylnie skrzydło i przednie. Co może trochę spowolniło moje tempo, ale nie aż tak, żeby dojechać na podium.
Mm. Następna runda będzie gościła na torze w Montrealu. Powiedzcie mi coś więcej, jakie macie oczekiwania, jakie macie wspomnienia z tym torem. Zacznijmy może od zwycięzcy, a więc od M P D'ego.
No cóż, bardzo, bardzo lubię ten tor, bardzo jest dla mnie przyjazny. Wiele przygód spotkałem, choćby tutaj nasuwa się <laughs> sezon dziewiąty w Fanatic, gdzie był ten słynny incydent z Łukaszem, już nieraz omawiany, dyskutowany. No miejmy nadzieję, że nie dojdzie do takiej sytuacji tym razem. Miejmy nadzieję, że to będzie spokojny wyścig. Dla mnie zarówno jak i Szymiego, jeśli, jeśli się pojawi. Ja mam nadzieję, że się pojawi. No i cóż, naj, najważniejszym celem jest zbieranie punktów i to jak największych, zarówno dla mnie, jak i dla zespołu.
Matelele, a ty co sądzisz o torze w Montrealu?
W torze w Montrealu yy, moje doświadczenie na nim jest dosyć niskie, jeśli chodzi o sim racing, ale na pewno bardzo lubię ten tor. I nie sądzę, żeby to było jakieś wielkie wyzwanie. I na pewno cieszę się, że, że mogę tam jechać.
A Xcalper, czy masz jakieś oczekiwania na kolejne podium w tym wyścigu w Kanadzie?
No raczej nie na podium, ale myślę, że piąte miejsce byłoby dla mnie wielkim sukcesem. No a z tym torem mam takie wspomnienia tylko z Ligi R F O N, tylko tam jeździłem na tym torze. No i tam z ścianą mistrzów mam trochę wspomnień.
No właśnie, M P D, powiedz mi, który, która partia tego toru jest według Ciebie taka najbardziej trudna technicznie i w której można najwięcej czasu zyskać?
Yy, oprócz ściany mistrzów jest to jeszcze szykana w drugim sektorze, a więc ta poprzedzająca tą y, króciutką prostą przed nawrotem, przed najdłuższą prostą, tak to wytłumaczę. No, niestety nie wiem, jak się, jak się nazywa ta, ta sekcja. Myślę, że tam bardzo dużo można stracić, tam się wjeżdża pod taki mały tunel i ten cień może, cień od tego tunelu może troszeczkę tutaj rozproszyć kierowcę i tam może, można dużo stracić, według mnie. No i jeszcze ta ściana mistrzów słynna, ale miejmy nadzieję, że ja tam nie wylecę, bo ja jeszcze mistrzem nie jestem.
A jeśli chodzi o ten tor, bo to jest taki tor dosyć krótki, nie obawiasz się tego, że będą tutaj problemy z dublowaniem tych wolniejszych kierowców? Czy miałeś w ogóle w tym sezonie jakieś problemy z, z tak zwanymi maruderami?
Choćby na tym wyścigu w Monako, no ale Monako w porównaniu do Montrealu jest no, znacznie węższym torem, to oczywiście jest oczywiste.
No i cóż, myślę, że nie będzie aż takich dużych problemów. Jest dużo, dużo prostych, dużo miejsc, gdzie można spokojnie przepuścić szybszego kierowcę. No chyba że ktoś tutaj chce się pobawić w zdobywanie kar, no, ale <laughs> miejmy nadzieję, że nie mamy takiego śmiałka tutaj w naszym gronie.
Matelele, powiedz mi, jak oceniasz charakterystykę tegorocznych samochodów? Czy są trudne w prowadzeniu, czy raczej dosyć szybko można się do nich dostosować?
Myślę, że szybko się idzie do nich stosować, są bardzo szybkie, nawet za bardzo. Yy, ale no, nie. Uważam, że są, że łatwo się nimi jeździ, nie jest tak źle.
A sądzisz, że tor w Kanadzie może powodować jakieś problemy, jeśli chodzi o te samochody? Te długie proste i do hamowania nie, nie będzie tam problemów z ustawieniem samochodu? Jak myślisz?
Ja pewnie będę miał ewentualne problemy z nadsterownością w zahamowaniu do ostatniej szykany, ale myślę, że nie będzie problemów, nie jest to jakiś y, strasznie wymagający tor, także nie powinno być, moim zdaniem.
X-Scalper, powiedz mi, na jaki wyścig tego sezonu najbardziej czekasz? Czy może taki wyścig już się odbył?
No właśnie, to, to dzisiaj się ten wyścig odbył. No, i tyle.
A M P D, powiedz mi, jaki masz ulubiony tor z kalendarza, który, który mamy tutaj w League Legends?
Ja, mnie tutaj najbardziej ciekawią wyścigi deszczowe, ponieważ zanosi się, że będzie kilka takich rund. To może być chociażby Austria, która no, według prognostyków ma być, ma być wtedy deszcz. Ale oprócz tego jeszcze bardzo, bardzo podoba mi się tor Magny-Cours, który będzie następną rundą po Grand Prix Kanady. Ten tor też również się bardzo mi podoba. I jeszcze Indianapolis też bardzo, bardzo lubiany przeze mnie tor. No i wiadomo, Suzuka jest na koniec, ale jak to będzie na końcu, no to jeszcze trzeba troszeczkę poczekać.
A spodziewasz się z kimś takiej zażartej walki o mistrzostwo, coś w stylu Lewisa Hamiltona i Sebastiana Vettela w tym sezonie?
Miejmy nadzieję, że nie aż tak zażartej, no ale wiadomo, naj, największym konkurentem będzie Sacz, bo Marcel no, no, no podobno się wycofał, chociaż z nim to nigdy nic nie wiadomo, może wróci, może nie. Ale na razie no mam, mam przewagę bodajże dwudziestu kilku punktów, bo właśnie dzisiaj mam te zwycięstwo, no Sacz nie dojechał, a więc już jest przewaga pewna. Ale zobaczymy, jak to, jak to będzie.
Dobrze, dziękuję Wam zatem za poświęcony czas. Gratuluję wyników tutaj zdobytych na torze w Monte Carlo, bardzo trudnym torze. No i pozostaje mi tylko życzyć powodzenia w następnym wyścigu.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy.
Dzięki.
Do zobaczenia.